Kolejna uwaga do kroku drugiego. Jeżeli nam klient wybierze wagę z tego przedziału trzydzieści na czterdzieści, czterdzieści do pięćdziesiąt, to e, powinna się pojawiać, pojawi, powinien się pojawić komunikat o tym właśnie, że maksymalna masa przesyłek nie może przekroczyć trzydzieści jeden i pół kilograma. E, jeżeli Twoja przesyłka przekracza ten zakres, możesz ją nadać jako przesyłkę paletową i skontaktuj się z nami. Czyli dokładnie tak jak podawałem w dokumentacji. I link do maila, czy, czy link do, do zakładki kontakt, czy tam nawet jest adres mailowy pod, miał być podany już w dokumentacji, to jest dokładnie opisane, tego tutaj brakuje. Przy, tej, przy tym trzydzieści, czterdzieści, trzydzieści do pięćdziesięciu kilogramów, jeżeli to przekracza te, te trzydzieści kilogramów, czyli to jest przesyłka paletowa, można powiedzieć. Nie będziemy tego wprowadzać do portalu, bo to będzie bardzo mało tego prawdopodobnie, ale, ale jeżeli się coś takiego trafi, to, to ja to będziemy to robili ręcznie. Nie będziemy wprowadzać tego do systemu. Bo to się w ogóle rządzi zupełnie innymi prawami. Natomiast brakuje mi tutaj jeszcze jednej rzeczy, już zapomniałem, to następnym razem jeszcze coś tam dodam.